Siemanko, witam wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Grafuch i zapraszam was do kolejnego odcinka z cyklu Kolekcjonerstwo. Dzisiaj będziecie niestety oglądali e, gameplay z Honey Badgerem. E, oczywiście jest to komen-, e, gameplay bezkemowy. Oczywiście jest to Kem Fail, tutaj akurat na dwudziestym pierwszym padłem, ale jest naprawdę jedna taka świetna akcja. Po raz pierwszy udało mi się takiego tutaj feeda walnąć. E, no sześciu przeciwników w sumie bardzo szybko zabiłem, tam triple killa mi tylko zaliczyło, co prawda, ale... Przepraszam, pięciu, bo, e, ostatni tylko został postrzelony. Ale naprawdę s-, znakomita akcja. Mm, wynik nie jest jakiś tam super fajny, dwadzieścia dwa do trzech bodajże. Niewysoki, ale dwadzieścia jeden gunstreak i mm, gościu mnie po prostu zdropshotował i, e, nie ogarnąłem tego i no, lepsze umiejętności i wygrał, e, pojedynek, a niewiele zabrakło na trzech killi tylko do Kema. Mm, więc no dobra, tutaj sobie oglądajcie, mam nadzieję, że będzie wam się to podobać. Ja ostatnio zakończyłem już gadać wreszcie o tych gazetach, bo mogło to was troszkę nudzić. Dzisiaj weźmy sobie, może wybierzmy z tej mojej listy, tutaj moich kolekcjonerstw, coś takiego dziwnego. I jestem ciekawy, czy kiedyś zbieraliście zapałki i paczki po zapałkach, o. <laughs> Bo ja takie coś musicie wiedzieć, że zbierałem. O co chodzi ze zbieraniem zapałek? No tutaj, nie wiem, może miałem piętnaście dwadzieścia, tu chodzi po prostu o to, że zapałki zazwyczaj są zielone, brązowe, ale s-, chodzi o tutaj oczywiście o, mm, e, siarkę na nich nałożoną. Ale są też różne kolory, jak czerwony, żółty, nie wiem, biały. I ja zbierałem właśnie kolory różnych zapałek. Mm, No dość niespotykane chyba, nawet w sumie nie słyszałem, żeby ktoś inny t-, e, coś takiego zbierał. Tu możecie właśnie widzieć tą akcję. Jeden, drugi, trzeci i tutaj trzech kolejnych mi wyszło, ten ostatni, że zabrakło mi troszkę amunicji, żeby tego ostatniego ściągnąć. Naprawdę świetnie, świetnie, to mi się bardzo podobało. No i tak jak mówię, no zapałki same w sobie, no to wiadomo, tylko kolory można było zbierać, ale pudełek od zapałek było dużo więcej już i też takie bezsensowne, nic nie, nie dające w sumie, ani to się nie da sprzedać nigdzie, ani nikt tego tam nie kolekcjonuje, ani nie handluje tym, a tych pudełek no miałem może tam z kilkadziesiąt, myślę. To było tam takie, no zawsze gdzieś się trafiło po prostu jakieś pudełko, które tam, e, po prostu w domu rodzice kupowali zapałki, no to wiadomo, że w różnych pudełkach one były i sobie jak były jakieś nowe, to sobie po prostu brałem. Bez w sumie jakiegoś głębszego tutaj przekazu jest ten, te kolekcjonerstwo, nie mam za bardzo nawet co, co o tym powiedzieć. Dziwne, dziwne. Nie wydaje wam się to dziwne? No ja nie wiem w sumie. Dla mnie to teraz jak sobie pomyślę o tym, że zapałki się zbiera, Są rzeczy, które się zbierało, też może się wydać dziwne, a, a już jednak więcej osób to czyniło, a na przykład mianowicie mam tutaj na myśli paczki po papierosach. Ehm, też jest po pierwsze, no ja miałem może czternaście piętnaście lat, jak zacząłem to zbierać, no i oczywiście to było bardzo, no prawie, że miałem zakaz tego robienia, no bo, no bo to jest, byłem młodą osobą, a jednak takie tutaj kolekcjonerstwo czegoś, co jest tak naprawdę dla dorosłych, no same paczki nie, ale papierosy ogólnie są skierowane tylko dla dorosłych. Miałem tutaj duży sprzeciw od rodziców, jednak jakoś nie bardzo mi tam niszczyli albo wrzucali te, te paczki, mogłem sobie je tam trzymać. W ogóle chciałem wam powiedzieć, moja pierwsza przygoda z, z papierosami była taka, że wracałem sobie w drugiej, może w trzeciej klasie podstawówki do domu i na takiej, jak wiecie, mieszkałem daleko, przez las musiałem iść i na takiej ścieżce leśnej zobaczyłem paczkę, którą kopnąłem i była taka ciężka, coś tam za, za, załomociło, podniosłem ją z ciekawości zobaczyć, co jest, no i tam była prawie pełna paczka. Stanąłem taki trochę przestraszony, nie wiedziałem, co mam zrobić, rozejrzałem się, czy nikogo nie ma. Po czym zaprowadzi-, zabrałem tą paczkę i poszedłem do domu i od razu powiedziałem mamie, że mamo, e, musimy coś spalić. To pamiętam jak dziś, że takiej powiedziałem, że musimy coś spalić i jej pokazuję papierosy. Oczywiście ona od razu zrozumiała, o co chodzi, że nie, nie to, że musimy je spalić, <laughs> tylko musimy je spalić w sensie zniszczyć. E, to też uczyniliśmy właśnie w, w piecu i, i była bar-, za mnie bardzo dumna, że właśnie tak zrobiłem, że przyniosłem do domu i, i że zniszczyłem, nie próbowałem sam. Sam spróbowałem pierwszy raz, jak byłem w, gdzieś w czwartej klasie w podstawówce mniej więcej. E, oczywiście presja otoczenia zadecydowała, ale no może jak was to ciekawi, dajcie mi znać i jak tutaj moja przygoda tutaj z papierosami się zaczęła, to wam więcej o tym powiem. Ja się z wami żegnam. Na razie, cześć.